Informacje zawarte w tym materiale są przeznaczone przede wszystkim dla tych, którzy rozpoczynają zabawę z R C i stoją przed wyborem nadajnika, potocznie zwanego aparaturą. A w następstwie tego modu, w którym nadajnik będzie pracował, czyli przypisania funkcji sterowniczych konkretnym drążkom aparatury. Ta decyzja, mówię to o wyborze modu, zdeterminuje wiele spraw związanych z pilotażem. Zanim ją podejmiecie, warto zrozumieć, w czym rzecz i wybrać to, co indywidualnie najbardziej Wam odpowiada, nie zdając się na często narzucone rozwiązania. Rozważmy zatem kwestię wyboru modu, w którym będziemy latać. Każda aparatura drążkowa, cztero- i więcej kanałowa, posiada dwa drążki, lewy i prawy, do których mogą być przypisane następujące funkcje w zależności od wyboru modu. Mod pierwszy, pod lewą ręką, kierunek i wysokość, a pod prawą ręką lotki i gaz lub hamulec aerodynamiczny. Mod dwa, pod lewą ręką, kierunek gaz lub hamulec aerodynamiczny, a pod prawą ręką lotki i wysokość. Mod trzy, pod lewą ręką lotki wysokość, a pod prawą ręką kierunek gaz lub hamulec aerodynamiczny. Mod czwarty, pod lewą ręką lotki gaz lub hamulec aerodynamiczny, a pod prawą ręką kierunek i wysokość. Opcjonalnie zamiast regulacji obrotów silnika oznaczonej jako funkcja gaz, można w szybowcach stosować hamulce aerodynamiczne. Większość współczesnych nadajników ma możliwość dowolnej konfiguracji funkcji i przypis- przypisywania ich do poszczególnych wychyleń drążków. Trzeba tylko przy zakupie upewnić się, czy wybrany nadajnik takie właśnie możliwości posiada. Najczęściej używane układy funkcji to mod pierwszy i drugi. Kolejne dwa układy, czyli mod trzeci i czwarty, to w sumie dwa układy zamienione stronami. Ale jaki układ wybrać i czym się kierować? Czy sterować w takim układzie, w jakim kupiliśmy nadajnik, czy zmienić układ na taki, jaki wydaje nam się lepszy? Każdy steruje jak mu wygodniej. Jedni sterują jak pozostali modelarze na lotnisku, inni tak jak pozwala nadajnik, w którym nie ma możliwości dokonania jakiejkolwiek zmiany, a jeszcze inni tak jak przy grach wideo lub symulatorach. Duża część modelarzy steruje zgodnie z zasadami sterowania prawdziwym samolotem. Najbliższy temu jest układ mod dwa. Nie ma jednak złotego środka na wybór odpowiedniego modu, ale na szczęście są już sprawdzone metody, z których można skorzystać. Sądzę, że najlepszą metodą dla początkującego modelarza jest po prostu wizyta na lotnisku modelarskim, Gdzie po rozmowie z bardziej doświadczonymi modelarzami będzie można sprawdzić swoje preferencje podczas pilotażu w układzie uczeń-trener. Jest to bezpieczna metoda, ponieważ uczeń trzyma w rękach własny nadajnik, do którego podpięty jest nadajnik nauczyciela, dzięki czemu w sytuacji awaryjnej nauczyciel bez problemu przejmuje kontrolę. Jak już wspomniałem, najczęściej możemy spotkać modelarzy korzystających z modu pierwszego lub modu drugiego. Logika nakazuje więc wybór jednego z nich, dlatego tego bardziej popularnego na lotnisku, na które mamy zamiar uczęszczać. Dlaczego? Ano dlatego, że może nastąpić taka sytuacja, w której o oblot nowego modelu będziemy prosili bardziej doświadczoną osobę. Nie będzie problemu, jeżeli model będzie ustawiony w modzie drugim lub w modzie pierwszym, ponieważ na każdym modelarskim lotnisku znajdziemy osoby korzystające z przynajmniej jednego z nich. Mod można wybierać również na innych podstawach, na przykład poprzez analizę tego, jakim sprzętem mamy zamiar latać, czyli makiety, śmigłowce, modele do akrobacji i jak teoretycznie powinno nam się je łatwiej obsługiwać. Ale nie gwarantuje to jednoznacznego rozwiązania tej kwestii. Jest jeszcze jedna sprawa związana ze sterowaniem. Jak trzymać drążki? Czy sterować kciukami, opierając je na drążkach, czy może trzymać palcami? Jak się domyślacie, i tu zdania są podzielone i zależy to od indywidualnych preferencji pilota, no i od rodzaju aparatury. Ta kompaktowa aparatura prowokuje do sterowania kciukami. Jeśli to aparatura pulpitowa, to pewnie wygodniej jest trzymać drążki w palcach, opierając wygodnie ręce na pulpicie. Zwolennicy takiej metody argumentują to większą precyzją sterowania. Co do precyzji takiego sterowania, jak już wspomniałem, zdania są podzielone. Ja steruję kciukami, trzymając nadajnik na pasku. Tak się nauczyłem i tak przyzwyczaiłem. Mimo to uważam, że do pewnych celów jest to ten gorszy sposób. Jeśli sprężyny drążków są słabo napięte i zamierzamy latać w modzie pierwszym i chcemy wychylić tylko ster kierunku, bardzo łatwo wychylić jednocześnie ster wysokości i nic się nie stanie, jeśli to zakręt jakimś trenerkiem. Ale robi się niebezpiecznie, gdy lecimy na żyletkę lub korygujemy lot pionowy. Aby ten efekt zminimalizować, można ustawić EXPO i zmniejszyć reakcję sterów przy niewielkich wychyleniach drążków w okolicy neutrum i zwiększyć napięcie sprężyn. Wspomniane zabiegi są rzecz jasna możliwe, jeśli aparatura posiada odpowiednie funkcje i możliwość regulacji od długości drążków sterowniczych poczynając, na całej reszcie kończąc. Jest to dobry moment, by powiedzieć parę słów o kryteriach doboru aparatury, funkcjach, jakie mogą posiadać i ich użytkowych cechach z punktu widzenia komfortu pilota. Temu zagadnieniu poświęcę drugą część tego filmu. Przychodzi dzień decyzji, wyboru i zakupu aparatury. I w zależności od doświadczenia pilot jest w sytuacji, gdy ma już za sobą etap nauki na zestawie R T F i prostej aparaturze kupionej razem z tym zestawem lub po prostu korzystał z aparatur swoich kolegów modelarzy. A to z kolei oznacza, że pilot powinien mieć już w miarę jasno sprecyzowane przynajmniej kilka kryteriów wyboru nadajnika.
Myślę, że na tym etapie powinniście już wiedzieć, w jakim modzie powinna być ustawiona wasza aparatura. Jednak jeśli dalej nie wiecie, to właśnie wyznaczyliśmy pierwsze kryterium. Niektóre nadajniki, jak na przykład aparatury HITEC czy GRAUPTNER, mają możliwość dowolnej zmiany modu i to właśnie do tego rodzaju aparatur zawęża się wasz krąg poszukiwań. Kolejnym podstawowym kryterium jest określenie ilości kanałów, które są Wam niezbędne do lotów. Oczywiście absolutnym minimum jest aparatura czterokanałowa, ale łatwo się domyślić, że cztery kanały nie wystarczą nam na długo. W miarę własnego rozwoju w zakresie pilotowania modeli R C będziecie nabierali ochoty na pilotowanie coraz poważniejszych modeli, do których obsługi wymagana jest większa ilość kanałów. Optymalnie według mnie aparatura powinna posiadać dziewięć kanałów. Ważne jest, żebyście podczas wyboru aparatury zastanowili się, jakimi modelami w przyszłości macie zamiar latać i kiedy to nastąpi. Zakupu aparatury dokonuje się raz na kilka lat, dlatego dobrze jest wybrać taką, która w momencie zakupu posiada więcej opcji i kanałów, niż tak naprawdę jesteście w stanie wykorzystać, ponieważ w trakcie rozwoju swoich umiejętności i ambicji modelarskich wykorzystywać będziecie coraz szersze spektrum możliwości waszych nadajników. Kolejne kryterium częściowo wynika z poprzedniego, ponieważ część producentów oferuje do swoich aparatur telemetrię, czyli system automatycznego przesyłu danych z modelu, takich jak prędkość, wysokość, temperatura silnika czy jego obroty. Część z Was na pewno będzie miała ochotę latać na przykład szybowcami, a do ich pilotażu przydaje się na przykład wariometr, czyli czujnik obliczający wysokość modelu. Generalnie telemetria ma cały szereg bardzo przydatnych zastosowań w modelarstwie, więc warto zastanowić się nad zakupem nadajnika z telemetrią. Dobrze jest sprawdzić, czy aparatura ma możliwość podpięcia do komputera. Jeżeli tak, to może służyć na przykład jako symulator lotów, pod warunkiem, że posiadamy dodatkowo symulator. Ta funkcja pozwala również upgrade'ować system nadajnika. Z ekonomicznego punktu widzenia dobrze jest sprawdzić, czy do nadajnika, który macie zamiar kupić, są łatwo dostępne różnego rodzaju odbiorniki oraz inny sprzęt oraz czy to wyposażenie proponowane jest w rozsądnych granicach cenowych. Kolejną bardzo ważną, przynajmniej według mnie, sprawą są możliwości obsługi różnego rodzaju modeli latających, helikopterów, szybowców i samolotów, ponieważ każdy z tych modeli charakteryzuje się innymi parametrami lotu oraz koniecznością ustawień wielu różnych parametrów początkowych, takich jak na przykład ustawienie krzywej gazu dla helikopterów, czy spowolnienie wysuwania klap dla makiet samolotów. Uważam, że przynajmniej dla mnie istotne jest to, czy radio posiada zabudowany moduł dwa przecinek cztery gigaherca. Oczywiście tylko o radiach na dwa przecinek cztery rozmawiamy. Czy jest on łatwo dostępny na wierzchu? Osobiście sądzę, że rozwiązanie takie jak na przykład w Aurorze dziewięć jest bardzo dobre, ponieważ jeżeli pewnego dnia wstaniecie rano i dojdziecie do wniosku, że macie ochotę latać w systemie F P V, ale tak na serio, zajdzie wówczas potrzeba wymiany modułu na taki o częstotliwości czterysta trzydzieści trzy megaherce i przy łatwo dostępnym module sprawa będzie prosta. Wypniecie moduł z aparatury i zamontujecie swoje nowe cacko.
Operacja logistyczna na niecałą minutę. Ponadto dobre radio powinno mieć takie funkcje jak pamięć modeli to funkcja pozwalająca zapamiętać ustawienia zapisane dla konkretnego modelu. E P A to funkcja pozwalająca na określenie granicznych wychyleń serwomechanizmów. EXPO bardzo istotna funkcja. Zmiany charakterystyk wychyleń powierzchni sterowych modelu. Dual Rate funkcja pozwalająca na wprowadzenie dwóch zakresów wychyleń sterów. Cyfrowe trymery oraz funkcje SUB TRIM. Dzięki tym funkcjom można precyzyjnie wyregulować model. Rewersy dla każdego kanału. Funkcja odwrócenia kierunków działania serwomechanizmów. Możliwość ustawienia wielopunktowej krzywej gazu. Możliwość ustawienia prędkości serw. Programowalne miksery wychyleń powierzchni sterowych. Wiem, że wiele osób kupując pierwszy nadajnik większą wagę przykłada niestety do ceny niż do samych możliwości. Te traktowane są często drugoplanowo. To duży błąd. Pamiętajcie, że za dobrą jakość i wysoką niezawodność należy odpowiednio zapłacić, ale ponosimy ten koszt tylko raz. Sprzęt z niższej półki prędzej czy później trzeba będzie wymienić, a to oznacza dublowanie kosztów, więc sami sobie odpowiedzcie, co się bardziej opłaca. Z mojego punktu widzenia oszczędności mogą tu bardzo dużo kosztować.